Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie. Zobaczcie, jaki stan konta, sto dwadzieścia sześć tysięcy, pięć cyfer na stanie konta, tak więc elegancko. Od razu lepiej człowiek zaczyna ten odcinek, a za chwilę będziemy naprawdę mieli jeszcze tutaj, liczę około czterdzieści tysięcy, udało mi się szesnaście, szesnaście big bagów wrzucić, jedna z tych platform jest wypożyczona. No może te układanie tych big bagów nie wygląda zbyt fajnie, ale to ciężko jest ułożyć. Mam nadzieję, że się nie zgubią. E, tutaj od godziny dziewiątej, od, no trochę, no tak jak w poprzednim odcinku skończyłem, robimy cały czas te big bagi i powiem wam, że już w tym momencie wiem, że zrobiłem błąd, ponieważ po ostatnim odcinku, po poprzednim odcinku jednak zdecydowałem się sprzedać luzem dwadzieścia jeden tysięcy tych suchy, dwadzieścia jeden tysięcy litrów tych suchych ziaren. No i okazuje się, że to nie był dobry pomysł, bo straciłem, no trochę pieniędzy straciłem na tym, jakby nie było, ale bo, bo obawiałem się, że tutaj po prostu utknę. Utknę, ale nie jest aż tak źle, przecież trzeba wziąć pod uwagę, że ta suszarnia, ona potrafi tylko wyprodukować cztery tysiące litrów, wysuszyć cztery tysiące litrów zboża, tak więc to są dwa big bagi, czyli dwa big bagi na godzinę. No nie no, tutaj ładowanie o wiele szybciej, tutaj i sprzedaż o wiele szybciej odchodzi, tak więc już w tym momencie chyba mi zostało dziesięć tysięcy do zrobienia big bagów. Zresztą suszarnia zatrzymała się, bo gazu nie ma, ale lecę teraz na sprzedaż do yy, Raiffeisen, ale się ciężko jedzie. O kurczę. Nie wiem, nie wiem, bo teraz właśnie ostatnim razem wypożyczyłem sobie u, tą platformę. Nie wiem, czy... To dziwne, są pasami spięte, ale tak dziwnie jakoś to wygląda. Mam nadzieję, że jakoś się uda to dowieść do Raiffeisen i mam nadzieję, że... <laughs> O kurczę, te, ten jeden big bag już tam nieźle spadł. No chyba będzie za chwilę coś takiego, że będę wracał się. Przyjadę tutaj i będę zbierał. Jeszcze gdzieś tam po chwastach jadę. Dobra, przejdziemy się do kabiny. Jeszcze będę zbierał te big bagi, ale nie, no muszę oglądać tak, żeby widzieć, czy coś zgubiłem. Tak więc lecę sobie do Raiffeisen, sprzedajemy to, z, po z powrotem wracając, jeszcze kupię butlę i tak naprawdę mm, zworkujemy. Nawet to nie, dzisiaj już nie muszę tego workować, bo tak jak mówiłem, to suszarnia tam troszeczkę nas ogranicza. Jak gdyby dwa big bagi mogę zrobić na, na godzinę, tak więc zostało mi trzydzieści tysięcy pszenicy i trzydzieści tysięcy żyta. Pszenicę wiadomo, zostawię sobie jeszcze na to, żeby mieć śrutę dla, na paszę dla świń.
E, no i też żyto całe przepuścimy przez suszarnię. Tak więc spokojnie. Dzisiaj to już chyba ostatni kurs. Mimo tego, że tak jak mówię, tam jeszcze chyba te big bagi będę robił, ale jeszcze jedną rzecz muszę. Zapomniałem całkowicie o ściółce dla kur i dla koni. Tak więc jak wrócę z tego kursu, mam nadzieję gdzieś za godzinę, bo to jeszcze rozładowanie i tak dalej, no to lecimy, e, musimy ogarnąć, to nie wiem właściwie, jak to się, to się chyba trocinami ścieli. U koni i u kur. Ponieważ tu kury mogą dawać obornik na tej mapie, to nie jest problem. Konie dają obornik też, tylko że trzeba, trzeba im pościelić. Bo jak się nie pościeli, no to tego obornika wiadomo, nie będzie, nie? Tak więc to będziemy ogarniali. Mi się wydaje, że to są trociny, ale mogę się mylić. Może to coś innego jest? Nie pamiętam. Zresztą najpierw pojadę sobie i to sprzedam. Całe szczęście, mimo tego, że... Uuu, chyba za szybko jadę. Mimo tego, że to tak słabo to poukładałem, przyznaję się, bez bicia. <laughs> Ale ja się śpieszyłem troszeczkę, no i te big bagi, one jak są spięte pasami, to też tak dziwnie się zachowują. Ważne, że są nadal na tych platformach i to jest najważniejsze. Powiedzmy, że winda mi się zacięła i mam problemy, żeby sprzedać te big bagi, no to trzeba było znaleźć sobie jakąś metodę, żeby to jakoś w miarę ogarnąć. No i to też można sprzedawać w taki oto sposób. Troszeczkę to słabawo wygląda, ale o cyk, to bardzo o sypie się. O, chyba że teraz odjedziemy. Trzeba odpowiednio to ustawić. Dobra, e, jeszcze nie. Dobra, teraz sprzedaje się. No więc jak troszeczkę tak pokombinujecie, to wiecie, e, można to trochę szybciej sprzedać po w miarę wysokiej cenie, tylko trzeba uważać, bo mi wystrzelił jeden worek i on się teraz znajduje, nie wiem czy to widać, ale tam. Patrzcie przez te drzwi i tam, tam sobie stoi. To też tak, no to jestem dwa i pół tysiąca w plecy, ale generalnie dosyć szybko no tutaj ogarniamy. Czy można to jeszcze zrobić szybciej? No można zrobić to nawet szybciej, używając pasa. Po prostu tutaj pas, y, tam żmijkę, tylko nie wiem czy ta żmijka jest aż tak wysoka, ale te pasy, które są standardowe y, do zboża, to nie wiem czy one transportują te y, ziarna wysuszone. Chyba tak, pewnie tak, dlaczegoż by nie? No to możecie sobie próbować i szybko zarabiać tutaj duże pieniądze, nie? Ale tutaj po prostu ja to zrobiłem tak, z racji tego, że no powiedzmy ta winda mi się za zacięła, nie? <laughs> Tak więc troszeczkę to sobie przyspieszyłem. A zresztą dużo tego było, tak więc elegancko. Ile mam? sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć. Powinienem mieć sto sześćdziesiąt siedem ileś, bo został mi ten jeden big bag tam. Może go kiedyś tam jakoś mi się uda wyciągnąć, ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra. E, zostawimy sobie tego Tego kramerka tutaj. Wracamy na gospodarstwo. Aha, trzeba jeszcze pojechać po butlę z gazem, bo nie ma gazu. No i trzeba, a jeszcze trzeba będzie posuszyć te, te ziarka. No, dzisiaj już nic nie będziemy sprzedawali, bo to już jak gdyby ogarnięte jest wszystko. No i sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, tak więc spoko. No naprawdę dużo. W jeden dzień naprawdę bardzo dużo tutaj zarobiliśmy. Oczywiście moglibyśmy więcej zarobić, ale trzeba inne rzeczy też ogarniać i za chwilę polecimy sobie tak, z tymi trocinami, bo już mi weszły te trociny w głowę i koniecznie chciałbym to zrobić, bo jak później zapomnę, chciałbym, żeby ten obornik się zaczął robić. Dzisiaj też pościelę u krów i u świń. Chociaż nie, u świń nie, bo u świń się brudzi, wiecie, tam w przejściu to trzeba by ręcznie od, ten obornik wyrzucać u świń. Tak więc u świń nie będę ścielił, bo tak to będzie się robiła gnojowica, a tak to będę musiał ten, po prostu ręcznie wygarniać obornik, bo tam niestety taka jest sytuacja. Jadąc tutaj znalazłem Big Bag w krzakach leżał. To najprawdopodobniej nie Big Bag, który ostatnio jak jadąc tam kupiłem, tylko musiałem wcześniej zgubić go. Tak mi się wydawało chyba za, za drugim razem, że jakoś tak mało tych Big Bagów tam, że jednego mi brakowało. Nie mogłem się doliczyć. No to leży sobie tam koło koni, koło stadniny koni. Tam gdzieś w krzakach. Dobra, elegancko podepniemy sobie tą, e, tą butlę, żeby się zaczęło tutaj elegancko suszyć. Jeszcze wywiozę chyba tak, będę musiał wywieźć te, bo tutaj są ziarka w tej przyczepie i jak wywiozę to, to dopiero... Kurczę, nie mogę teraz... Ja cię kręcę, utknąłem, nie mogę... E, dobra, udało mi się. Jeszcze na tej przyczepie są ziarna, tak więc będę musiał je najpierw wyładować i dopiero wtedy polecimy sobie... Tak, tutaj mam ziarna jeszcze, cztery tysiące. Dobra, spoko, to fajnie. Weszło tam? Chyba weszło. Elegancko, dobra. Tylko tak, to trzeba będzie odczepić. Tak, podjedź troszeczkę jeszcze. Szkoda, że nie można od razu wysypywać. To by było naprawdę elegancko. Musiałbym jakoś tutaj znaleźć specjalną przyczepę, bo wiem, że tak można robić, żeby od razu było podczepione i wysypywało, nie? Dobra, tak więc tutaj sobie wejdziemy. Jak tu się wchodzi? Na to E i B. O nie, zapalić i B. Odpaliliśmy maszynę. No i się tam sypie. osiem tysięcy idealnie, to jest idealnie wszystko złożone. Ta maszyna ma pojemność osiem tysięcy, czyli ta tutaj ta maszyna, która, która sobie tutaj workuje osiemnaście, osiem tysięcy. Ta przyczepka ma też osiem tysięcy, czyli jedna przyczepka osiem, osiem tysięcy, cztery big bagi i w sumie fajnie to wygląda.
No i tutaj też e, można sobie tą żmijką spokojnie tam wsypać. Ja sobie podczepiam pod przyczepę, cofam i troszeczkę tam jest czasami problem, żeby to wskoczyło. Ale summa summarum wskoczy, tak więc jest elegancko. Dobra, schodzi, schodzi, dobra. No dobra. Tak więc lecimy do... Gdzie my teraz lecimy? Lecimy po, po te trociny, tak? Po te trociny to już szczerze mówiąc od dłuższego okresu czasu powinienem te trociny przywieźć. To już było w tym momencie, kiedy już miałem to zrobić, wiecie kiedy? Wtedy, kiedy drewnem, drewno sprzedawaliśmy, bo wtedy też wióry były. Ja tam część wiórów zawiozłem na sprzedaż, ale... Znaczy nie, to nawet ich chyba nie można było sprzedać, czy coś takiego, za darmo trzeba. Chyba, ale tam jedną przyczepę, czy tam troszeczkę zawiozłem. Generalnie większość wiórów to leży w stodole, bo te wióry będą potrzebne oczywiście do tego, aby, aby palić nimi w piecu, jak będziemy, jak będziemy po prostu sobie piekli... Ach, chleb, przejechałem. Przejechałem, przejechałem. Uwaga, tędy. Przejedziemy, bo tu musimy jechać do tartaku, żeby zabrać tę trocinę. Tam można chyba wziąć też wióry i trociny, tak mi się wydaje. Ale wiórów to mi nie, nie są potrzebne. A te wióry i trociny można też kupić w sklepie, nie? E, już nie pamiętam, ale chyba trociny jako bedding material, czyli jako ściółka. tysiąc litrów to chyba kosztuje czterdzieści pięć euro, czy coś takiego. Zaraz zobaczymy, ile tutaj będzie kosztowało. Wjeżdżamy sobie tutaj, tylko tak. Nie pamiętam, czy pierwszy silos, chyba pierwszy silos to jest na trociny, a drugi jest na wióry. Zresztą za chwilę sobie to sprawdzimy. Dobra, stój tutaj. Dobra, czyli tu mamy trociny, a jak dalej podjedziemy, to tutaj będą wióry. No dobra, ale wiórów, tak jak mówiłem, nie potrzebuję, bo mam ich mnóstwo w stodole, tak więc spoko. Fajnie tutaj te budynki wyglądają, nie? To wszystko jest ładnie skomponowane. Pyk. I sypiemy. Tutaj osiem tysięcy litrów. No powinno wystarczyć na jakiś czas te osiem tysięcy litrów, to nie? Powinno wystarczyć. trzysta dwadzieścia siedem. Powiem wam, że chyba lepiej się opłaca kupić. Czekajcie. Ile to będzie? dziewięć... No w sumie wyjdzie prawie tyle samo, tak? Wydaje mi się, że wyjdzie, bo czterdzieści pięć euro za... Eee, to wiecie co? Gdybym to wiedział, to bym... Ale nie, no to można sprzedać. A, dobra. Lepiej to kupić w sklepie, tak mi się wydaje. Bo w sklepie, ale mogę się mylić. czterdzieści pięć euro kosztuje tysiąc litrów. Czyli dziewięćdziesiąt euro to jest dwa tysiące... To trzysta sześćdziesiąt w takim układzie za osiem ton. A ja tutaj wydałem ile? trzysta pięćdziesiąt tam parę? No to praktycznie jest ta sama cena. No to się władowałem. No to lepiej w sklepie to kupować. Tak więc... Yy, No nie wiem jak na innych poziomach rozgrywki, jak to wygląda, ale moim zdaniem chyba, chyba bardziej by się opłacało to kupić w sklepie, niźli na przykład e, e, niż jechać tam i to luzem kupować, bo no jak widzicie to chyba, no tam troszeczkę zaoszczędziłem, ale to zaraz zobaczycie, ile będzie pierdzielenia się z tym trocinami, żeby to wszystko ogarnąć. Bo to nie będzie tak łatwo, żeby pościelić, nie? A już nieważne ile tam to kosztowało, czy tam było trochę pięć euro w tą, czy we w te. A tutaj przyjechaliśmy sobie taczką, bo to w sumie, no tam przyczepą ciężko wjechać, nie? Mogłem to, teraz sobie tak pomyślałem, że mogłem gatorem pojechać. No ale dobra, tą taczką sobie wlecimy. To tak, otworzymy sobie. Yy, tutaj na tej mapie wyobraźcie sobie, kury potrzebują wodę. Żeby normalnie egzystować, potrzebują wodę. Bo tak to na standardowych mapach, czy, czy w ogóle nawet na, glo-, na tym, na sezonach krowy, yy, kury nie potrzebują wody. A tutaj, owszem, one potrzebują, zaraz to wam pokażę. Yy, tak, tutaj są konie. Yy, a gdzie są? A, kurnik. No i proszę bardzo, mamy trociny, woda. Tutaj już pompa jest, ale tych trocin nie ma. Yy, no i tutaj pasza. I teraz właśnie widzę, że jest kukurydza. Mogłem tą kukurydzę sobie jednak zostawić. Ale dobra, spoko. Yy, dobrze zarobiłem na tej kukurydzy też, tak więc luz. Yy, tej paszy aż tak dużo nie jedzą, a to zależy jakie te, te kury są tutaj, dobra. No i zobaczcie, one obornik mogą robić. Autentycznie, tylko że nie robią oborniku. To nie ma trocin. Do tego oborniku dużo nie będzie, no bez przesady. Ale trochę będzie. Będą też e, na, bardziej wydajne, bo one teraz chyba lecą na osiemdziesiąt, chyba ileś tam procent wydajności, tak więc... Dobra, ile do tej taczki wchodzi? Chyba trzysta jakoś, trzysta litrów jakoś. O, i tak w ogóle, bo ja nie pokazywałem. O, ja mogę tą taczkę podnieść. Elegancko. A może mam siłę włączoną? Nie, nie mam. Yy, tak wygląda w ogóle ten filtr, bo nie pokazywałem. Tak, to są trociny, bo tutaj jest osobno. Osobno są trociny. Fajnie to wygląda. Osobno trociny i osobno są wióry, nie? Tak, i jeszcze chyba jest... Tak, już nie wiem. Nie, no wióry. Wióry to są te, co tutaj są, tak? Się wydaje. Tutaj co mam w piekarni. Aha, po-, podobnoż ten... Te, ten bak, Backenstube, czy Backenstube to jest w dialekcie bawarskim. Ale coś czaiłem bazę, że to może być jako piekarnia, nie? A cwaniak. No tutaj te worki leżą tam. No, to jest właśnie, to są te zwykłe wióry. Tak, tu mamy te zwykłe wióry, a tu mamy trociny. Te trociny, szkoda, że nie można jakoś przerobić je. Ale dobra, bez przesady. Tu już tak na tej mapie można, no cuda przerabiać, tak więc sobie już to odpuśćmy. Bez przesady, że tutaj trzeba wszystko przerabiać. Dobra, lecimy sobie z tym.
E, I tutaj chyba tych wiórów dosyć, znaczy tych trocin dosyć dużo będzie trzeba wysypać tym, tym kurom. Tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam, to się dosyć dużo im tutaj ścieli. Ale mogę się mylić. Dobra, pyk. Jak to wysypie się? O. Wysypało się elegancko. Dobra. No i świetnie. I teraz sobie tylko zobaczymy, ile tego jest tak naprawdę. E, no połowa. Czyli pięćset litrów. Ja cię kręcę, to ja za dużo tego kupiłem. Ach, to nie jest, nie jest dobry pomysł. No dobra, no czekałem na, na te trociny. Yy... No i dobra. <laughs> No będę miał, przynajmniej kury się będą cieszyły, nie? Dobra, zabierzemy tą taczkę, zobaczcie, mogę sobie ją tak ją spokojnie nieść. A jeżeli chodzi o obornik, to gdzie, gdzie on się ukazuje? Ten obornik nie będzie dużo, tak naprawdę tego obornika będzie mało. I z tego co pamiętam, to on, on gdzieś w tym miejscu się pokaże. Tutaj się pokaże. No to teraz go jeszcze nie ma, no może jutro będzie trochę tego obornika. No w tym miejscu, gdzie te kury sobie chodzą, to chyba w tym miejscu się pokazuje obornik. Ale nie ma go aż tak dużo, nie? Tak więc spoko. A, tutaj jest fajna rzecz. Tutaj mamy magazyn na... Na co tutaj jest magazyn? O, na pszenicę, ale tutaj worki, tylko i wyłącznie worki możemy. Właśnie, i worki. Kukurydzę, żyto. A ja mam, ja mam big bagi dla, dla krów, yy, nie dla krów, tylko dla kur, tak? Pszenicę. W bagach mam. Trzeba będzie workować, tylko że workownicę trzeba będzie kupić całą. A to jutro chyba już zaczniemy. O no właśnie, zobaczcie, worki. O, to będzie też fajne. Zresztą worki muszę i tak, muszę workownicę kupić, bo ziemniaków nie poworkuję i, i chyba nasiona tylko worki się daje zrobić. Bo inaczej nie, nie sprzedamy tego. Wapno chyba się workuje też. A właśnie, to jeszcze wapno. Jeszcze na wapnie można nieźle zarobić. Trzeba będzie... Uuu, kurczę, trzeba będzie wapno szybko ogarnąć, żeby przywieźć tutaj. Przywieźć tylko gdzie? Silosów chyba tych dużych. To będę musiał tym silo hopperem robić. Tutaj mam żarcie dla, dla kur. O, teraz jest tak mało, że mogę nawet ręką podnieść. Nie wiem, czy to się sypie. Może to puste jest? Chyba pełno mają. O, ja cię kręcę, chyba coś tutaj... Chyba lepiej jednak jak workami takimi będę karmił, niż takimi big bagami. Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, że ten big bag może być nawet pusty już. No nie wiem. Stoi tutaj sobie, niech stoi. A tu mam duży big bag. O, i to są maszyny. O, widzicie, to są maszyny, których ja i tak nie będę, nie mogę chyba w stanie używać, bo one są do tego małego kramera. Teraz on jest. Tam, te, ten kramer, co ja mam, to jest... On jest z modów, natomiast tutaj teraz jest kramer taki mniejszy.
Chyba mówiłem w poprzednim odcinku o nim. To jest... A to będę musiał sprzedać jakoś. To są maszyny startowe. Ja ich nie, nie skasowałem. No dobra. Ale odkryłem, że jest coś takiego. Dobra, lecimy sobie z tym. Ja tutaj jeszcze będę musiał jedną taczkę zatargać sobie. Albo do koni pójdziemy też. Konie dawały obornik, bo ja tam we wcześniejszej wersji to był po prostu, tam był, tam się ścieliło normalnie słomą, nie? Ale mnie, ale mnie wys... Ja cię kręcę, nie wiem, czy widzieliście mnie, ale mnie wys... wystrzeliło. Jaki motyw. Dobra, zostawimy to. Fajnie jest taki efekt, jak, że on odkłada tą, tą, tą taczkę, jak jedzie, nie? Jak, jak wychodzisz jak gdyby, to tak wygląda, jakby ją odkładał, tak opuszcza ją na... Fajnie to wygląda. Dobra, lecimy jeszcze tak, do koni. To mi się wydaje, że u koni będzie więcej. dwieście pięćdziesiąt osiem. dwieście pięćdziesiąt osiem litrów. To elegancko. No i zresztą to ja nie wiem, co będę zrobił, bo mi potrzebna jest ta przyczepa. Myślałem, że tego więcej potrzeba tutaj, a ta, aż tych trocin dużo nie potrzeba. O, zobaczcie, tu obornik mam, ale ten obornik nie jest teraz zrobiony. On był zrobiony jeszcze we wcześniejszych wersjach mapy, nie? Ja go cały, ja to, ja go po prostu tutaj przeniosłem <laughs> ze wcześniejszej wersji, bo teraz się nie robią, konie nie robią obornika, no bo nie ma tych trocin, nie? A muszą mieć trociny. No i właśnie, tutaj obornik. Obornik ten, co jest, no on jest, to dziwne, że u koni nie potrzeba wody, nie? Wcześniej były chyba, wcześniej była potrzebna woda, teraz nie ma, potrze- nie ma potrzeby wody. No to tak to jest, bo była nawet jeszcze chyba pompa mi tu została, tak. Zobaczcie, jest to stara pompa, która tutaj pracuje. Muszę ją sprzedać, bo ona nie jest... Uuu! Można teraz podczepiać... Do tej pompy starej można podczepiać ten. Wodę można sobie... Ja nie wiedziałem, zobaczcie, to jest jak gdyby takie przyłącze do wody. Tu elegancko, ja sobie coś takiego postawię, wiecie gdzie? Na tym. Na... Yy... Nie wiem, czy to działa, to będę musiał sprawdzić, bo jeżeli to będzie działało, to ja sobie to postawię w ogród, tam w ogródku, nie? W, na szklarniach, bo tam woda będę potrzebował. Tutaj oczywiście deszczówkę można sobie zbierać, ale tej deszczówki aż tak dużo nie będę miał, nie? Tak więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Tutaj wysypaliśmy te trocinki. To niezadowolone, jak nie mam. O, tych trocin tutaj... O, dobra, tych trocin to jednak tutaj jednak będzie potrzeba trochę więcej, tak? Dobra, ale i tak resztę będę musiał znowu do stodoły wyrzucić. Ach, to nie był dobry pomysł, powiem wam. Chyba że tutaj przywiozę, ale tutaj tak, mam żarcie dla, dla tych.
Dla koni. Mam owies tutaj. Chyba tutaj będę musiał wysypać jakoś. I będę już kupował trociny. To nie, bo chyba naj... chyba wydaje mi się, że lepiej kupować te trociny. Naprawdę to nie jest jakaś duża różnica. Nawet gdyby była to różnica, nie wiem, sto euro na, na tonie, na tysiącu litrów. To ja wiem. Nie, ale tam... Nie, nie może być sto różnicy, bo trzydzieści... To zaraz zobaczę, no. Nie pamiętam. No to jest to, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć euro kosztuje. A worek z wirami dwadzieścia euro. To się w ogóle chyba nie opłaca. Tak, zdecydowanie nie opłaca się. Tylko że wiórów tu chyba nie można sprzedać, tak mi się wydaje. Ale to mogę się mylić, mogę się mylić. No wiórów to mam mnóstwo, nie? A nie, wióry tu można sprzedać. Można. Tylko że tu jest dwieście litrów. Za tysiąc litrów to ile będzie? sto euro, tak? Za tysiąc litrów to będzie sto euro. Zaraz, bo zaraz zobaczę, czy to nie jest taka możliwość, że te wióry... One są. Za tysiąc będzie... Ile? Czekajcie, bo, bo zobaczcie. Tu za tysiąc litrów i to jest na łatwym poziomie. Czyli chyba łatwy znalazłem sposób, jak zarabiać tutaj taki. Wiecie, jak to było, nie? W kurach. Kurami się tak zarabiało. Znaczy teraz też pewnie można na kurach zarabiać, nie? Że kupujecie w sklepie kury, nie? Jedziecie do, do rzeźnika, sprzedajecie je przez rzeźnika i dalej, i tak dalej. Tutaj są takie e, rzeczy, że kupujecie coś tam e, za ileś tam w sklepie i jedziecie do drugiego punktu skupu i sprzedajecie. Nie wiem, czy jest dużo teraz takich rzeczy, kiedyś było więcej. Mam nadzieję, że teraz takich rzeczy nie ma. Ja y, mówiłem wam chyba kiedyś na live pokazywałem takie, takie dziwne rzeczy, y, które no są tutaj, no ale ja tego jak gdyby to traktuję nie tylko jako błąd, no bo po prostu y, no to ja się traktuje to, no to jest gra po prostu i fajnie jest, że można na czymś zarabiać, a z drugiej strony niektóre rzeczy, no jak gdyby niektórzy nie robią na przykład własnych nasion, czy własnego nawozu, tak więc oni bazują na tym, że będą kupowali te nawozy, nie? A znowuż nie może być taka sytuacja, że zrobisz własne nawozy i one będą jakieś takie bardzo, bardzo tanie, a dużo robo- narobisz się i, i tak wiecie, no to musi być jednak grywalność, dlatego, no i są jeszcze poziomy tutaj rozgrywki, nie? Jak ktoś gra na trudnym poziomie, no to te ceny będą i tak niższe.
E, no bo tak to po prostu w tej grze działa, nie? I może być, a jak ktoś gra na łatwym poziomie, to te ceny są znowu wysokie, tak więc może do takiej aberracji dochodzić, że nie wiem, na przykład kupujesz, bo tutaj można sprzedawać ziarno, tak? I kupujesz ziarno za ileś tam, e, i później jedziesz do innego punktu sprzedaży, od razu ze sklepu i sprzedajesz z jakąś tam przebitką i zarabiasz na tym. Może być taka sytuacja, chociaż tak jak mówię, no ja nie, nie, nie sprawdzam, czy takie są możliwości, ale nie zdziwiłbym się, gdyby były takie możliwości. Zresztą możecie pisać w, kom- w komentarzach o takich rzeczach, które są tutaj na tej mapie, ale no większość ludzi zna, że są takie triki, ale jakoś się ich nie używa. No po prostu chodzi o to, to co, sami będziecie się osz- oszukiwać. No pieniędzy to każdy potrafi sobie dobić, ile chce i tyle, nie? Chodzi też o to, żeby sobie tutaj pograć, nie? I, i ja to tak do tego podchodzę. Dobra. Tak więc piszcie w komentarzach takie różne dziwne rzeczy, jakby tutaj sobie można na lewo dorobić na tej mapie, bo takie są, takie są takie przypadki i to na różnych wersjach tej mapy to było różnie. Teraz na tej siódemce to nawet nie wiem, jak to jest wygląda, ale pewnie są takie, takie możliwości, że coś kupisz w sklepie, a zapłacisz za to, nie wiem, tysiąc euro, a pojedziesz do jakiegoś tam, przerobisz to, no, nie wiem, robisz z tego z luzem, kupisz nasiona, zbigbagujesz i sprzedasz je drożej, czy coś takiego. E, może być taka sytuacja, że to nawet nie musicie nic uprawiać na polach i tak wszystko, tak sobie po prostu zarabiać, nie? Tak mo- może być taka sytuacja. Dobra, będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Jest to w następnym odcinku już przeskoczymy sobie do następnego dnia i będziemy... Następną maszynę sobie kupię tutaj. Następną zabaweczkę. Co? Stać mnie, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. Teraz w ogóle to się zastanawiam, na co wydać te pieniądze. Bo jeszcze jak sprzedam te... O, teraz panie, w każdym dniu będzie troszeczkę tych pieniędzy. Znaczy tak podejrzewam, że, że dużo pieniędzy będzie. Dobra, ale ile ich będzie, to już się rozmarzyłem i nie chcę mówić, ile ich może być, bo, bo zwariuję. Na razie.